Gry planszowe, które możecie zagrać solo. Tak, w sensie wy sami, bez nikogo innego. I nie, granie w planszówki nie wygląda tak, jak co po niektórzy sobie to wyobrażają. Nie latamy z jednego miejsca na drugie dookoła stołu, wykonując ruchy jak dwóch graczy. Okej, czasem zdarza się grać na dwie ręce, ale bez przechodzenia dookoła stołu. Granie w planszówki solo przypomina trochę granie single player na PC czy konsoli. Tylko to, co normalnie robi komputer, tutaj musisz robić manualnie. Nie przerażajcie się, to nie jest aż takie straszne. W tym materiale podam Wam przykłady gier, w które ja zagrywałem się swojego czasu. A Ty, jeśli lubisz planszówki i jeszcze mnie nie obserwujesz, to zapraszam do kliknięcia w tego plusa. I zacznijmy sobie od świetnego deckbuildera, jakim jest Aeon's End. W Aeon's End wcielamy się w maga broniącego miasto Gravehold przed nacierającym potworem zwanym tutaj Nemesisem. Będziemy tutaj budować na bieżąco swoją talię, pozyskując kryształy, artefakty i nowe zaklęcia, które będziemy zagrywać na nasze bramy. A te odpalą się dopiero na początku naszej następnej tury. A oczywiście naszym celem będzie pokonać wylosowanego Nemesisa. Co wyróżnia tę grę od reszty? Tu nigdy nie tasujesz swojej talii. Karty wracają na stos dobierania w takiej kolejności, w jakiej trafiły na stos odrzucony, więc można planować swoje ruchy z dużym wyprzedzeniem. Kolejna rzecz to kolejność tur. Jest losowa. Nie ma sztywnego gracz Nemezis, gracz Nemezis. Tutaj tasujemy talię tur i w zależności od tego, jak się potasowało, to w takiej kolejności będziemy rozpatrywać swoje tury. No i ostatnia rzecz to duża regrywalność. Gier spod szyldu Aeon's End w Polsce wyszło dużo. Ponad 4 gry podstawowe, x dodatków, Legacy, a każde pudełko zapewnia nowych Nemezis, każdy z nich to inne zachowania i inna minigra, asymetryczni bohaterowie, których też jest od groma, oraz jeśli będziemy już sobie radzili na standardowym poziomie trudności, to można go sobie bez problemu zwiększyć. Pojawia się też tryb ekspedycji, czyli taki roguelike. No, jest tego naprawdę sporo. Teraz gra, która okupuje wiele list jako najlepsza gra planszowa solo ever. Spirit Island. W Spirit Island wcielamy się w potężnego ducha natury, który broni wyspy przed najeźdźcami, czyli kolonizatorami. Przybysze rozrastają się, budują wioski i miasta, niszczą środowisko i zabijają rdzennych mieszkańców Dahan. Zadaniem graczy będzie zarządzać swoją energią, wydawać ją do używania swoich mocy żywiołów i przegnać kolonizatorów raz na zawsze, zanim zaraza rozpanoszy się na dobre. Każda runda w tej grze to zagadka logiczna. Niektóre z mocy ducha działają w momencie zagrania, niektóre po rozpatrzeniu fazy kolonizatorów. Jak będzie wyglądała sytuacja po? Czy zagranie danej karty ma sens? Czy będzie się dało ją rozpatrzeć? Na ile mi to pomoże? Na te i wiele pytań będziecie musieli sobie odpowiedzieć co rundę.
To naprawdę mózgożerna gra, a każdy ruch musi być starannie przemyślany i zaplanowany. Każdy duch, a już w podstawowej grze dostajemy ich 8, zapewniają bardzo dużo regrywalności. Każdy z nich działa inaczej i na innych aspektach gry się skupia. Unikalne moce, unikalne karty, poziom złożoności, łączenie duchów, aby ich moce się pokrywały. No jest się w czym bawić. I też co ważne, wracając do tego, że każdy ruch trzeba przemyśleć, tutaj wprost widzimy, co się wydarzy. Jakie pola zostaną zaatakowane, na jakich polach zostanie wykonana budowa, a jedyną niewiadomą jest to, gdzie pojawią się nowi kolonizatorzy, co w niektórych przypadkach da się przewidzieć. Jeśli zainteresowaliście się tą grą, to od razu zaznaczę, gra jest naprawdę bardzo trudna. Nie pod względem zasad, a co do gameplayu. A wiedzieliście, że są planszówki, które są stworzone stricte pod solo? Nie? No to to jest jeden z takich przykładów. Final Girl. Kojarzycie te wszystkie horrory, w których morderca łazi i zabija ludzi, a wszyscy tylko przed nim uciekają? To nie, to nie ten klimat. W Final Girl wcielasz się w odważną bohaterkę, która jako jedyna stawia czoła mordercy i walczy z nim na życie i śmierć. Biegasz po lokacjach, przeszukujesz pomieszczenia, ratujesz ofiary i próbujesz przetrwać starcie z potwornym mordercą. Gra kończy się albo śmiercią mordercy, albo śmiercią bohaterki, bądź w niektórych przypadkach poświęceniem się bohaterki, przy czym morderca także wyzionie ducha. Co wyróżnia tę specyficzną grę? Na pewno modułowość. Pudełko podstawowe nie jest wystarczającym pudełkiem do grania. Każdy taki film, czyli osobne pudełko, zawiera bohaterki, lokację oraz mordercę, które możemy łączyć jakkolwiek tylko chcemy. Fajnym rozwiązaniem jest też to, że pudełka są magnetyczne i tym samym są planszami, na których będziemy się poruszać. A co do samego gameplayu, może co niektórym się to nie spodoba, ale jest bardzo losowa. Praktycznie każda zagrana przez nas karta z akcją będzie wymagała rzutu kośćmi. Jeśli nam ten rzut nie wyjdzie, nie dość, że nic się nie stanie, to jeszcze może nam zaszkodzić. Bywa to naprawdę bardzo frustrujące, ale dzięki temu rozwiązaniu gra sama pisze fabułę takiego horroru. Oczywiście każdy morderca oraz każda lokacja to inne zasady, które zwiększają tylko regrywalność Final Girl. A graliście w jakieś wykreślanki? No to według mnie to jest jedna z najlepszych wykreślanek, które do tej pory poznałem. Mur Hadriana. W murze Hadriana wcielamy się w rzymskiego generała, który dostał własny odcinek tytułowego muru do rozbudowy. Będziecie wznosić fortyfikacje, wzmacniać mury, obsadzać je obrońcami, a także przyciągać obywateli poprzez wnoszenie ośrodków kultury, rozrywki czy usług. Jak widzicie, jest to swojego rodzaju wykreślanka. Na początku rundy będziemy stawać przed wyborem, jaką punktację chcemy wybrać oraz jakie surowce na tę rundę zdobędziemy.
Potem będziemy mielić te surowce. Odhaczasz pole budowli, dostajesz robotnika. Potem za tego robotnika możesz odblokować zasób. Za ten zasób kolejne pole. Rozumiecie? To jest tak satysfakcjonująca kombogenność, że naprawdę po pierwszych partiach byłem wręcz tą grą zauroczony. Oczywiście regrywalność tutaj występuje w postaci kart punktacji, które wybieramy, w postaci barbarzyńców, którzy atakują nas pod koniec rundy, mało losowości, dużo planowania, dużo kombienia, no i po prostu bardzo satysfakcjonująca wykreślanka. Mało na tej liście takich stricte Eurasów, a Eurasów stricte solo to w ogóle takie coś tworzy. No to tak, to taki przykład. Legacy of Yu. Legacy of Yu to w pełni nieliniowa, resetowalna kampania, w której wcielając się w bohatera starożytnych Chin Yu, musimy zbudować system kanałów chroniący kraj przed katastrofalną powodzią. W każdej partii budujesz kanały, rozwijasz osadę, odpychasz barbarzyńców i czytasz skrypty, które znajdziesz w księdze opowieści. Gra, która trochę jak w Murze Hadriana polega na jak najbardziej optymalnym rozdysponowaniu surowców, jak tylko się da. Surowce będziemy zdobywać dzięki osadnikom, tych możemy zagrać dla zasobów, odrzucić ich, żeby mieć tych zasobów jeszcze więcej lub na przykład umieścić pod planszą jako stały bonus. Te surowce z nich pozyskane będziemy wykorzystywać do właśnie rozbudowy kanałów oraz rozbudowy osad. Lecz barbarzyńcy czekają i jeśli zapełnią wszystkie obszary u góry, to przegrywamy. Oczywiście jeśli nie zbudujemy kanałów na czas, to żeton powodzi także poprowadzi do naszej przegranej. Co najważniejsze w tej grze, nawet przegrana popycha kampanię do przodu. Każda przegrana ułatwia kolejną partię, każda wygrana utrudnia kampanię. I tak z partii na partię będziemy odkrywać coraz więcej historii, którą skrywa w sobie gra Legacy of Yu. Swojego czasu spędziłem ogrom czasu i potrafiłem siedzieć naprawdę długie sesje, poznając fabułę w otwartym świecie Uśpionych Bogów. Uśpieni Bogowie to kampanijna przygodówka, w której wcielasz się w nieszczęśników, którzy z niewyjaśnionych okoliczności trafili do świata pełnego potworów, bogów i dziwnych krain. Waszym celem jest przetrwać i znaleźć powrót do domu. Duży sandbox, w którym chodzicie do woli, odkrywacie kolejne paragrafy, które mogą poprowadzić do naszego celu, lecz mogą być także jakąś misją poboczną. A plansza, po której będziemy się poruszać, to atlas z kolejnymi krainami, po których będziemy się przemieszczać. Uśpieni Bogowie to, tak jak mówiłem, ogromna gra. Nie dość, że świat, w którym będziemy się poruszać, jest duży, to sama gra też do najmniejszych nie należy. Zajmuje prawie cały mój stół. Będziemy też zarządzać całą grupą postaci, dopisywać im nowe umiejętności, zarządzać ich wytrzymałością, po prostu starać się, aby przetrwały w tym przedziwnym świecie. Aby nie rozwlekać gry na paręnaście godzin, istnieje tu system, który niejako popycha koniec gry w zależności od tego, ile akcji będziemy wykonywać naszymi bohaterami. Dochodzi tu lekki deck building z talią walki, wydarzenia na początku każdej tury. Podczas jednego przejścia gry na pewno nie odkryjecie w większości, czego ta gra przed wami skrywa. Szczególnie polecam, gdyż na pudełku Odległego Nieba znajdziecie moje logo.
Wolicie klimatyczne dark fantasy? Nie ma problemu. Oto Tainted Grail. Tainted Grail to narracyjna gra przygodowa w mrocznym Awalonie, gdzie świat rozpada się na twoich oczach. Menhiry, które zapewniały życie krainie, zaczynają gasnąć. Dlaczego? Nie wiadomo. Trzeba to odkryć. Pewna drużyna już ruszyła do króla Artura, aby razem z nim zmierzyć się z nadciągającym złem. Ale oczywiście oni także zniknęli. Więc teraz zostajesz ty. Zwykły człowiek, musisz uratować świat przed totalnym zniknięciem. Będziecie odkrywać mapę, utrzymywać menhiry przy życiu, eksplorować planszę, walczyć i negocjować, a przede wszystkim podejmować decyzje wpływające na świat i fabułę. Ogromny dziennik eksploracji, gasnące menhiry, które gdy tylko zakończą swój żywot, usuwają kawałki planszy, walka i dyplomacja jako osobne minigry, to myślę najważniejsze aspekty tej gry. Oprócz tego musimy zarządzać przetrwaniem naszej postaci, zdobywać jedzenie, odpoczywać, zdobywać inne surowce potrzebne w trakcie kampanii, a to wszystko w mrocznym settingu dark fantasy w arturiańskich czasach. Teraz gra, która bardzo często bije się ze Spirit Island o pierwsze miejsce najlepszej gry solo. Oto Mage Knight. W Mage Knight wcielamy się w potężnego wojownika maga, który eksplorując krainę pełną miast, potworów, twierdz, ruin i magii, będzie rozwijał swoją talię, werbował nowe jednostki, zdobywał artefakty czy czary, a wszystko po to, żeby zdobyć jak najwięcej punktów zwycięstwa. No i zrealizować swój cel. W tym miejscu chciałbym zaznaczyć, jeśli zaczynacie przygodę z planszówkami, to nie rzucajcie się na tą grę. Instrukcja jest ogromna, zasad jest dużo, samo ich przyswojenie zajmuje naprawdę sporo czasu, a przez pierwsze 3-4 partie będziecie grali w to po prostu źle. A jeśli już to ogarniecie, to gra wam odda naprawdę dużo. Eksploracje, optymalne zarządzanie swoimi ruchami z kart, brak jako takowej losowości w walce, a jedyne dobre, że zarządzanie akcjami z kart da wam zwycięstwo. Mana jako wzmocnienie kart, kiedy i jak je najlepiej użyć, x scenariuszy do ogrania, na BGG nawet znajdziecie całą kampanię po polsku do tej gry. Ta gra przeleżała na mojej półce prawie 4 lata, dopóki dobrze jej nie rozłożyłem. I po prostu było warto. Zaznaczę jeszcze jedno. Aktualnie w sklepach znajduje się wersja Mage Knight Ultimate Edition od Portal Games. I wiecie, jak się patrzy na to pudełko, a przy tym wspomni się o tych zasadach, no to przerażenie całą tą zawartością już odracza zapoznanie się z tą grą. Mi osobiście pomogło najpierw sprawienie sobie mniejszego pudełka Mage Knight, które kiedyś wydało wydawnictwo Lacerta. Tam jest mniej zawartości, ale też mniej do ogarnięcia. A to duże pudełko już zawiera 3 dodatki. Czy miałbym siłę, nie znając gry podstawowej, ogarniać całą zawartość tego? Raczej nie. Niemniej zaznaczę jeszcze raz. Naprawdę warto.
Ostatnia gra na tej liście i musiała pojawić się gra z aplikacją. Padło na Descenta, Legendy Mroku. Descent Legendy w Mroku to ogromna gra. Już samo pudełko robi wrażenie, a co dopiero zbudowana plansza 3D. W pełni kooperacyjna kampania fantasy, w której zarządzasz grupą bohaterów mających przed sobą cel uratowania świata. No bo jak żeby inaczej. Przemierzamy różne lokacje, od ruin, lasy, po zamki, walczymy z potworami, rozwijamy postacie oraz ich ekwipunki i odkrywamy historię prowadzoną przez aplikację. Co wyróżnia tę grę? Na pewno wygląd. Na stole wygląda to nieziemsko. Tereny 3D, plansze, schody, bramy, to wszystko budujemy według tego, co każe nam aplikacja. Sama zaś aplikacja robi za mistrza gry, odkrywa historię, jak i steruje przeciwnikami. W niej będziemy musieli wprowadzać na przykład ilość sukcesów z kości w trakcie walki, żeby ta umiała nam na to odpowiedzieć. Co więcej mówić, około 14 scenariuszy do rozegrania, gdzie jeden potrafi trwać 2 godziny grając samemu. Czuć postęp fabuły, czuć rozwój ekwipunku naszych bohaterów, ale oczywiście przy tym poczujemy, jak uszczupli nam się portfel, bo gra do najtańszych nie należy. Niemniej świetnie się przy niej bawiłem. To oczywiście nie wszystkie gry, w które zagrywałem się solo, ale nie chciałem już przedłużać tego i tak niekrótkiego materiału. Jak zauważyliście, większość podanych tutaj gier miało zacięcie fabularne, jakąś przygodę, rozwijanie postaci i tak dalej. Ja po prostu takie lubię. To nie oznacza, że nie mam na przykład ulubionych Eurasów solo, ale o tym zrobię kiedyś jeszcze osobny materiał. Dajcie znać, czy zachęciłem Was do spróbowania gier solo i jeśli już, to czy któraś z tutaj wymienionych gier Wam przypasowała. Czekam na Wasze komentarze.